Cześć, witam Was Rafał Hebisz, trener, fizjolog oraz
Dawid Markiel, współtwórca platformy aitrainer.
Dawidzie. Ostatnio rozpoczęliśmy wątek celów do zrealizowania podczas zimowych treningów. Dziś chciałbym ten wątek kontynuować i przybliżyć naszym słuchaczom treningi, które odbywają się głównie na siłowni.
Jestem bardzo ciekawy, ponieważ sam również yy, jestem na jednej ze ścieżek w iTrainerze. I niektóre rzeczy nie są do, dla mnie do końca jasne.
No, będziesz miał okazję rozwiać swoje wątpliwości.
Dziękuję.
Ostatnio omówiliśmy cele treningowe związane z jazdą na rowerze, wielogodzinną jazdą na rowerze. Dziś z kolei chciałbym się skupić na dwóch celach, które najbardziej kojarzą się z siłownią, ewentualnie mogą być wplecione w trening biegowy. Jest to zwiększenie rekrutacji jednostek motorycznych podczas wysiłku oraz zwiększenie odporności mięśni na uszkodzenia. Dawidzie, czy wiesz w takim razie, o czym będziemy rozmawiać? Domyślasz się?
Domyślam się, ale więcej nie powiem.
Domyślasz się, ale więcej nie powiesz. No dobrze. Wśród czynników, które wpływają na to, jak dobrze nam pójdzie na zawodach, wymienia się takie rzeczy jak zaangażowanie większej ilości jednostek motorycznych w jednym czasie. Jednostka motoryczna jest to ilość komórek mięśniowych, które unerwia jedno zakończenie nerwowe. Im więcej takich jednostek jesteśmy w stanie zaangażować, tym większą moc osiągniemy. Ma to szczególne znaczenie wtedy, kiedy chcielibyśmy uciec na wyścigu, czy podjechać pod stromy podjazd, czy też może zafiniszować, albo walczyć o lepszą pozycję po starcie, chociażby w zawodach cross country. Również dość istotny jest fakt posiadania dużej ilości jednostek motorycznych gotowych do wysiłku. Z tego powodu, że jeżeli wykonujemy wysiłek z intensywnością mniejszą niż maksymalna, no to angażujemy pe- pewną pulę komórek mięśniowych, które mamy, ale na ogół nie wszystkie. No i po jakimś czasie te, które pracują, się zmęczą. No i jeżeli potencjalnie możliwości rekrutowania większej ilości jednostek motorycznych są duże, to możemy zastąpić te, które są zmęczone, nowymi, świeższymi, mniej zmęczonymi jednostkami motorycznymi i wtedy z dużą mocą pojedziemy w dłuższym czasie. Jest, są jeszcze dwa czynniki, które mój zespół badawczy mm, oceniał w kontekście zdolności kolarskich. I tutaj mam na myśli mały stopień uszkadzania komórek mięśniowych podczas wyścigu kolarskiego. Sprawdzaliśmy tą cechę i u kolarzy górskich, i u kolarzy szosowych. Spodziewaliśmy się, że ta cecha jest ważna wśród kolarzy górskich, ponieważ mamy tutaj wibracje, strome podjazdy, które wymagają dużych napięć mięśniowych, więc te czynniki potencjalnie wydawało nam się, że powinny w dużym stopniu wpływać na wynik, tak? Czy uszkadzanie komórek mięśniowych, ponieważ kolarstwo górskie sprzyja uszkadzaniu komórek mięśniowych.
Jak się domyślam, nie do końca się tak stało.
Udało się. Wśród kolarzy górskich w dużym bardzo stopniu ten czynnik miał wpływ na ostateczny wynik.
Jak miał się, jak,
Najlepsi kolarze w małym stopniu uszkadzali swoje komórki mięśniowe. Średni, którzy gonili za tymi najlepszymi, pewnie musieli dać z siebie więcej, pewnie popełniali więcej błędów technicznych, skoro jechali trochę wyższym tempem względem swojego jakiegoś takiego stanu komfortu i w związku z tym u nich uszkodzenia komórek były większe, a najsłabsi z kolei, podobnie jak najlepsi, uszkadzali komórki mięśniowe w małym stopniu. Prawdopodobnie wynikało to z małego zaangażowania.
a jak to się miało do kolarzy szosowych, o których na początku mówiłeś?
A na szosie zakładaliśmy, że ten czynnik nie będzie bardzo istotny, dlatego że przede wszystkim nie ma wibracji, nie ma wstrząsów, które bardzo oddziałują uszkadzająco na nasze, uszkadzająco na nasze mięśnie, ale okazało się, że najlepsi kolarze nie uszkodzili komórek mięśniowych, ale ci średni, którzy nie byli w stanie zafiniszować z peletonu, albo wręcz zostali za peletonem, mieli bardzo, bardzo mocno wyniszczone mięśnie.
Czyli rozumiem, że dzisiaj porozmawiamy, jak zmobilizować większe rzesze komórek, które będą w stanie przenosić nam obciążenia
Jak porozmawiamy o tym, jak zmobilizować większą ilość komórek do, mięśniowych do wysiłku kolarskiego oraz jak sprawić, żeby one się nie uszkadzały.
wykonywania pracy. Mhm.
Jeszcze jedną rzecz chciałem przy okazji omówić. To rzecz jest nazywana transformacją szybkokurczliwych włókien mięśniowych. Transformacja to przekształcenie w kierunku innej, innej charakterystyki tych włókien.
Czyli można z szybko kurczliwych na, na te drugie, nie pamiętam jak się nazywają, <laughs> wolno kurczliwe, tak?
Wolno kurczliwe. Aż tak dobrze to chyba nie jest, natomiast wraz z treningiem włókna szybkokurczliwe mogą nabierać cech włókien wolnokurczliwych.
Mhm. Czyli robimy takie hybrydy.
I dzięki temu yy,
Bądź staro, ich, ich z, mm, właściwości są bardziej elastyczne, tak?
Stają się bardziej.
Może nie hybrydy, dlatego że te ich zdolności do wysiłków krótkotrwałych, intensywnych, z dużym oporem trochę się zmniejszają wskutek tego treningu.
Mhm.
Tak też sądzę po wynikach moich badań, w których no, moc maksymalna wskutek niektórych treningów spadała, ale zdolność do pracy powiedzmy w średnim czasie już rosła.
Ale to chcesz powiedzieć, że z, nagle z zawodnika takiego typowo wytrzymałościowego y, można zrobić, y, można go delikatnie próbować przerobić na sprintera?
Tego nie badałem, raczej badałem kierunek odwrotny, że zawodnicy, którzy osiągali bardzo duże moce maksymalne, trochę te moce maksymalne u nich zaczynały się obniżać, ale praca powiedzmy w kilkukrotnie powtórzonym ciężkim wysiłku e, szła do góry.
Mhm. Bądź w drugą stronę, odwrotnie, ok.
Czyli był to kierunek jak gdyby pożądany, zwłaszcza w kontekście kolarstwa górskiego. Przejdźmy zatem do szczegółów. E, jak sądzisz w takim razie, jak powinien wyglądać trening, który będzie realizował nam te cele?
Mm, Podejrzewam, że powinien to być trening odbiegający od jazdy na rowerze, bo to na co dzień robimy. I e, trening, który powinien angażować inne nieco mięśnie, bądź w inny sposób aktywować je niż jazda na rowerze.
No to pozwolisz, że Ci przerwę. Można by było na rowerze, ale nie chciałem akurat w okresie zimowym w ten sposób.
Dobrze. Dobrze, to przedstaw jak.
Porozmawiamy więc, jeżeli będziemy rozmawiali o okresie wiosennym, wtedy widzę tutaj y, możliwość kontynuacji realizacji tych celów poprzez trening rowerowy. Natomiast tutaj chciałem się skupić na y, pracy z dużym oporem, y, ale oporem zewnętrznym, niezwiązanym z rowerem, oraz na ćwiczeniach biegowych, skocznościowych, które również
Czyli trening, mówiąc trening siłowy, masz yy, na myśli siłownię, tak? I ćwiczenia siłowe. Wy...
dźwiganie ciężarów, a w tym wypadku głównie przysiad, półprzysiead, przysiad bułgarski, marsz wykroczny.
Dźwika, okej.
Ćwiczenia, w których możemy zastosować duży opór. Jeżeli stosujemy duży opór, to mamy sytuację taką, że po pierwsze duży opór sprzyja zaangażowaniu dużej ilości komórek mięśniowych w jednym czasie. Tym samym realizujemy pierwszy cel, o którym dzisiaj wspomnieliśmy, i drugi jednocześnie też.
Czy, ko- czy kolejność, czy kolejność ćwiczeń, które wymieniłeś, też powinna być zachowana na siłowni? Czyli najpierw angażujemy grupy największych mięśni, czyli czterogłowe za pomocą przysiadów i później przechodzimy poprzez farmera, poprzez jeszcze jakieś ćwiczenia, czy jak, jakie są Twoje spostrzeżenia od strony tej takiej badawczej, jako trenera dawniej, trenera kadry Polski?
Moim zdaniem powinniśmy akurat w ramach jednego treningu wykonać może maksymalnie dwa ćwiczenia. Ja bym widział to w ten sposób, że jeżeli zaczynamy okres przygotowawczy, to trening może być skomponowany z marszów wykrocznych, które będą formą Być może samą sobie w treningu, tak, a może przygotowaniem rozgrzewkowym też do przysiadów, jeśli ktoś jest bardziej zaawansowany.
Czyli marsz farmera, tak?
Natomiast w sporcie profesjonalnym w dalszych okresach przechodziłbym w kierunku przysiadów. W przypadku zawodników amatorów być może marsz farmera byłby dobrą formą przez cały sezon. No jest to forma bezpieczna, wykrok mniej obciąża staw kolanowy, mamy też mniejszy trochę ciężar w marszu farmera, więc jest to ćwiczenie dość bezpieczne i uważam, że celowe jak najbardziej w przypadku kolarza amatora. W przypadku kolarza profesjonalnego marsz farmera też jest dobry, zwłaszcza jako uzupełnienie rozgrzewki, a w dalszej części trening powinien być oparty w większym stopniu o przysiad.
Czyli mamy dwa ćwiczenia takie podstawowe, na których powinniśmy się opierać, swój trening siłowy, jeśli chodzi o te główne partie mięśni nóg. Ile serii? Jak już tak wchodzimy bardziej w szczegóły?
Trudno powiedzieć dokładnie, wszystko zależy od indywidualnych możliwości. Mogą wystarczyć trzy, cztery, a może być tak, że ktoś będzie w stanie wykonać dziesięć. Jeżeli widzimy, że nie jesteśmy w stanie z zadanym obciążeniem wykonać kolejnej serii ćwiczeń, to wtedy powinniśmy skończyć trening i, i to nam będzie determinowało liczbę serii.
Poprzez trening. Mhm.
Eee, także jeśli chodzi o ten aspekt, to ćwiczenia siłowe są bardzo skuteczne. Eee, natomiast nie wspomnieliśmy o jeszcze jednej ważnej e, cesze ćwiczeń siłowych. One są wykonywane tak naprawdę z dużą intensywnością. Mamy duży ciężar i trzeba naprawdę, mimo że może częstość skurczów serca nie zawsze na to wskazuje, to trzeba w tym ćwiczeniu pracować z intensywnością dość dużą. A skoro intensywność jest duża, to mamy korzystne warunki do tego, żeby nasze komórki mięśniowe, jeśli zrobimy odpowiednio dużą liczbę powtórzeń, nabierały cech wolnokurczliwych. Jeżeli wykonujemy dużą liczbę powtórzeń, to nasze mięśnie muszą się tak zaadaptować, żeby być zdolne do pracy w coraz dłuższym czasie. A więc nabierają cech dzięki temu wolnokurczliwych i to jest dla nas bardzo korzystne. No i w końcu, jeżeli mamy duży opór, to dzięki dużemu oporowi mięśnie w czasie treningu mogą się uszkadzać. Na pewno poczułeś nieraz, jak wróciłeś z siłowni, że bolą cię nogi, zwłaszcza jak zaczynasz przygotowania i pierwszy raz po dłuższej przerwie idziesz na siłownię.
Tak, zakwasy wtedy niekiedy potrafią mi półtora, dwa tygodnie trwać. <laughs> Po pierwszej siłowni, no niestety.
No, to, to skrajny przypadek.
No. Tak, tak to bywa.
Na ogół trwają trzy cztery dni, dwa cztery dni. Objawiają się wieczorem lub następnego dnia, czasem po dwóch dniach. Natomiast jest to odczucie dość korzystne, ponieważ świadczy o tym, że mięśnie zostały uszkodzone, a w trakcie restytucji, jeśli ich Tutaj kolokwialnie mówiąc, naprawa pójdzie nam sprawnie, no to z czasem uodparniają się na uszkodzenia. I jest to dla nas dość istotne. Kolejna rzecz, którą chciałem dzisiaj omówić, to ćwiczenia skocznościowe. Ćwiczenia skocznościowe będą się charakteryzowały tym, że po pierwsze, one też łatwo doprowadzają do uszkodzeń mięśniowych, po drugie, mm, też są dość intensywne. W związku z tym znów będziemy realizować trzeci i czwarty cel, o którym wspomnieliśmy na wstępie, e, czyli uodpornienie na uszkadzanie komórek mięśniowych oraz transformację włókien szybkich w kierunku wolnych włókien mięśniowych. E, I moim zdaniem ćwiczenia skocznościowe są ważnym aspektem wspierającym e, trening siłowy.
Czy te ćwiczenia powinny być realizowane jako oddzielny trening, czy je wplatamy w ćwiczenia dotychczasowe, czyli na przykład w ćwiczenia siłowe, czy w ćwiczenia typowo biegowe?
W przypadku kolarzy amatorów proponowałbym zrealizować to w ten sposób, że w czasie treningu na siłowni najpierw zwracamy uwagę na wykonanie przysiadów czy marszów wykrocznych, a następnie w dalszej fazie treningu wykonujemy kilka serii ćwiczeń skocznościowych.
Czyli połącz, łączymy to z, z treningiem siłowym.
Natomiast myślę, że tak można zrobić, natomiast w przypadku kolarzy zaawansowanych często to rozdzielam i te treningi często są wykonywane oddzielnie, a czasami jeszcze stosuję inny schemat po wykonaniu dwunastu, trzynastu półprzysiadów z obciążeniem gdzieś na poziomie osiemdziesiąt procent masy ciała.
Mhm.
Sztanga zostaje odłożona na stojaki, po czym trenujący wykonuje kilka dynamicznych wyskoków w górę.
Mhm, rozumiem. A jak, jak, jak ćwiczenia skocznościowe mają... Tak, dwa lata temu, będąc prowadzony przez Mikołaja Dziewę, czyli też naszego trenera z, z iTrainera, miałem wplatane w bieg ćwiczenia skocznościowe.
Hmm.
I to były wyskoki, trzy po trzy serie na przykład wyskoków w górę, były zeskakiwanie, wskakiwanie na ławkę gdzieś w parku, czy na murek najlepiej, żeby nie niszczyć ławki.
Znaczy w tym wypadku,
Jak, czy taka forma?
w tym wypadku, jak sądzę, bieg był formą rozgrzania się lub też formą aktywnego wypoczynku pomiędzy seriami ćwiczeń skocznościowych, więc taka forma jest jak najbardziej formą bardzo prawidłową. Ja, jeśli chodzi o szczegółowe rozwiązania, często w przypadku profesjonalnych zawodników jeszcze stosuję do tego urozmaicenia polegające na tym, że w trakcie wyskoków są wykonywane jakieś półobroty czy przeskoki
Zamknięte oczy.
Często też tak, często jeżeli jest osoba towarzysząca, to można to połączyć z kontrolą innych czynności, czyli łapaniem, odrzucaniem piłki, można różne tory przeszkód skocznościowych.
Czyli to jest jeszcze po to, żeby pobudzić inne zmysły, które niekiedy na rowerze też mają wpływ.
Dokładnie. Dokładnie.
Mhm. Odgrywają wpływ.
Można ułożyć trzy, cztery, pięć torów różnych, na których trzeba różne przeskoki jednonóż, obunóż, z półobrotem, w dal, w górę zaaranżować i na różne sygnały dźwiękowe czy też wizualne zawodnik ma zareagować w określony sposób i pokonać odpowiednią ścieżkę, wykonując, przy, znaczy tak jeszcze, aby liczba błędów w trakcie wykonania tej ścieżki była jak najmniejsza.
Mhm.
Bo tutaj w przypadku tak rozbudowanych ćwiczeń błędy się pojawiają. Jeżeli zawodnik ma sześć różnych opcji, musi szybko zareagować na sygnał, jeszcze męcząc się, bo seria takich ćwiczeń trwa wtedy, no powiedzmy czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia sekund, no to błędy są nieuniknione.
Tu z takich ćwiczeń to, yy, mówiąc, mówiąc o takich ćwiczeniach, od razu mam przed oczami yy, Nino Schurter, Schurtera, który jest właśnie znany z różnych niekonwencjonalnych ćwiczeń, łącznie z tym właśnie, że zamyka oczy podczas podskoków i tak dalej.
No, na poziomie elity tak to wygląda, dlatego że rywalizując w zawodach musimy prawidłowo wykonywać nasze zadania kolarskie, jednocześnie prawidłowo reagując na wszystkie inne bodźce, które docierają nas, do nas z otoczenia.
Czyli czy przeciwnik ci wyprzedza, czy masz kamień, czy musisz przeskoczyć, czy tak, inną drogę wybrać.
No, czy jest dziura, zakręt, ślisko, nie ślisko, zawieje, nie zawieje, więc wszystkie te wrażenia trzeba odbierać yy, i jednocześnie wykonywać swoją pracę rowerową.
Mhm. Koncentrować się tak, na korze. Mhm.
Stąd tego typu budowanie treningów w ten sposób uważam za bardzo sensowne. No niestety w przypadku programów elektronicznych no, nie jest do przewidzenia to, czy ktoś ma pomoc osoby z zewnątrz, czy nie ma takiej pomocy, więc tego typu urozmaicenie jest już trudne do realizacji, natomiast nasi słuchacze, nasi użytkownicy, jeśli nas słuchają, no to mam nadzieję, że też dzięki temu odbierają lekcję, że w ten sposób treningi, które planujemy, można byłoby we własnym zakresie też modyfikować.
Tak, dodatkowej. Mhm. Przeprowadzać i przeprowadzać. Mhm.
Należy przy tym pamiętać, tutaj też przygotowałem specjalny slajd, że tego typu treningi możemy zmodyfikować w jeszcze inny sposób, wpleść inne formy ruchu, które też powodują uszkodzenia mięśniowe i też mogą być intensywne. Tutaj wymieniłbym dynamiczne biegi z częstą zmianą kierunku ruchu. No, to jest rzecz, która jest dość trudna do pokazania elektronicznie, choć jeszcze trudniejsze byłyby, powiedzmy, zjazd narciarski po stromym stoku. Jeżeli zjeżdżasz po stromym stoku z częstą, z dużą li- liczbą skrętów po drodze, to jest to ćwiczenie bardzo mocno obciążające mięśnie w kierunku ich właśnie uszkodzenia.
Zmianą kierunku.
Eee, no, My nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto ma stok narciarski i kiedy jeszcze z niego skorzystać, z tego typu ćwiczenia nie ma, i, a do tego jeszcze jakiego typu to będzie stok, ale jeśli ktoś ma taką możliwość, to we własnym zakresie taka modyfikacja jest możliwa.
To mam pytanie.
Trening poprzedzony rozgrzewką biegową czy trenażerową i dwadzieścia minut i na stok.
To mam pytanie. Jest okres zimowy, są narty biegowe, narty zjazdowe. Z tego, co, co widzimy, jeżdżąc choćby nawet do Jakuszyc, bardzo dużo znajomych, kolegów, rowerzystów spotykamy na, na, na szlakach, rower, szlakach, przepraszam, biegowych, czy to e, uprawiających narciarstwo biegowe klasyczne, bądź tak, łyżwowe.
Narciarstwo biegowe, klasyczne lub łyżwowe.
Jak to się ma w takim układzie do nart zjazdowych? Bo do tej pory zawsze uważałem, że e, narciarstwo biegowe jest bardziej pożądane dla kolarza niż zjazdowe.
Znaczy tu rozmawiamy o innych celach, bo jeżeli chodzi o narciarstwo biegowe, to je moglibyśmy przyporządkować do naszego poprzedniego odcinka.
Mhm.
I tu mhm. też być może zabrakło z naszej strony informacji, że taki trening w formie nart biegowych może być uzupełnieniem e, treningów, które omawialiśmy w ubiegłym tygodniu. Treningów, które bardzo długo trwają e, i są e, ukierunkowane na to, żeby e, usprawniać zużycie tkanki tłuszczowej.
Czyli taki trening ciągły.
Tak, taki trening ciągły lub trochę zmienny, na nartach biegowych na ogół biega się w górach, gdzie płasko nie jest, więc raczej jest to trening zmienny, ale w, w niczym by to nam nie przeszkodziło. I w naszej aplikacji tego treningu oczywiście nie ma, bo być nie może. Bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto i kiedy może i do tego mieszka w górach i ma dostęp do tego typu możliwości.
Mhm.
Ale jeśli ktoś nas słucha, to jest to też dla niego informacja, że jak najbardziej może zastąpić trening wytrzymałościowy biegiem na nartach lub wyczerpującym górskim marszem wielogodzinnym. I być może taki trening, takiego treningu nasza aplikacja nie przeanalizuje, no ale z tego powodu też się nic wielkiego nie dzieje, no przeanalizuje trening następny, który będzie tydzień później.
Ale przeanalizuje w momencie badania formy. Wtedy wyjdzie, jak ten trening...
No, jeśli ten trening wpłynie na naszą formę, to oczywiście to będzie miało skutek w którymś tam momencie dalszym na funkcjonowanie naszego programu. Natomiast jeśli chodzi o jakąś taką bieżącą analizę błędów, które pojawiają się w czasie treningu, no to nie ma punktu odniesienia, więc analizy mhm.
Tak, nie ma punktu odniesienia. Mhm.
być nie może. Aczkolwiek no, też nie jest to żadna tragedia, ponieważ najlepsi na świecie, no często można popatrzeć na profil Nino Schurtera, że on często czy to skitury, czy to narty biegowe, czy to wędrówki, yy, czy inne formy ruchu w okresie zimowym sobie wplata. No i, no i co? No i tego typu trening przeanalizowany też nie jest, bo być nie może.
Jarosław Kulawy również ostatnio pokazuje się na biegówkach dosyć często.
No trening też musi sprawiać przyjemność, a nie być tylko i wyłącznie cały czas poddawany analizie.
Także jak sam wiesz, Rafał, dużo naszych Użytkowników platformy aitrainer to są osoby pracujące na co dzień, pracujące po osiem, po dziesięć godzin niekiedy i niekiedy ciężko im wcelować w nasz trening, bądź nie mają możliwości skorzystania z takiego treningu, jaki my im serwujemy. Czy w związku z tym na przykład w weekendy, jeśli nie jest w stanie wyjść na rower na trzy cztery godziny, może pojechać w góry, ponieważ żona, dziewczyna e, chciałaby w góry jechać i cele jakby treningowe zostaną spełnione?
No, myślę, że na pewno tak. Na pewno może pojechać w góry, na pewno może pójść na spacer, na pewno może pójść na skitury e, lub zrobić coś innego. Ważne jest, żeby ta aktywność trwała wtedy akurat w tym konkretnym przypadku relatywnie długo i żeby intensywność gdzieś na poziomie umiarkowanym e, utrzymywać, co pewnie będzie akurat trudne do kontroli w takich warunkach. Myślę, Dawidzie, że wyczerpaliśmy temat. Dość długi chyba nam dzisiaj odcinek wyszedł, jeśli chodzi o czas, ale czas trwania, ale przyjemnie było porozmawiać i dziękujemy za uwagę.
Trwania, ale dziękujemy.